To już koniec tego kursu. Przyszedł czas na odpoczynek. Nie rozleniwiaj się jednak, bo przed Tobą jeszcze wiele pracy. Musisz wiedzieć, że to, co zrobiliśmy, to naprawdę świetnie wykonana praca. Nie wolno jednak osiadać na laurach. Dlatego zachęcam Cię do poszerzania swojej wiedzy o nowe znaczniki i dodatkowe atrybuty i przede wszystkim ćwiczenia. Tylko praktyka czyni mistrza, a z każdą napisaną linią kodu nabierasz bezcennego doświadczenia. Sprawi to, że czas tworzenia przez Ciebie strony internetowej spadnie nawet o 90% i będziesz w stanie napisać podstawową witrynę w niecałą godzinę. Myślę, że jest to powód do dalszej pracy i własnego rozwoju. Jak widzisz, napisana przez nas strona internetowa nie przypomina tego, co pokazywałem Ci na samym początku. Jest tak, ponieważ to, co napisaliśmy, to tylko kod HTML. Tak jak mówiłem, ten kurs jest połączony z kursem CSS, w którym poddamy stylizowaniu strony, którą stworzyliśmy. Wynikiem tego kursu będzie witryna, którą obiecałem. Mam nadzieję, że ten kurs spełni Twoje oczekiwania, nauczył Cię podstaw języka HTML i zachęci Cię do poszerzania wiedzy w tym temacie. Jest wiele znaczników i elementów, o których nie wspomnieliśmy na tym kursie. Zapewniam Cię jednak, że informacje, które z niego wynosisz, pozwalają Ci tworzyć profesjonalne i nowoczesne strony internetowe według najnowszych standardów. Jeżeli chciałbyś jeszcze poćwiczyć, zapraszam Cię do pobrania dodatkowych dwóch stron, które przygotowałem do napisania. Możesz się w ten sposób sprawdzić, pisząc od zera stronę sam, a później porównując z tym, jak napisałem ją ja. Dodatkowo możesz poszerzyć swoją wiedzę dzięki kursowi HTML, gdzie dowiesz się o następnej wersji języka, która jest przyszłością internetu. Obejrzyj kurs już teraz i dowiedz się, jakie zmiany wprowadza nowa wersja oraz jakie daje możliwości w porównaniu do poprzednich. Mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Zapraszam Cię teraz do następnego kursu CSS, gdzie zaczniemy stylizować naszą stronę internetową. Do zobaczenia!